Damian Skarżyński przedstawia projekt X COM. Sezon drugi, epizod piąty, pod tytułem Dziwna Panika. W rolach głównych wystąpili sierżant Kinga Gromadzka, pseudonim Smerfetka, kapral Magdalena Cub, szeregowa Jadwiga Wszołek, szeregowa Wioletta Bresiło.
Cześć, z tej strony Gal. Chyba skończyliśmy zastanawiając się nad wyborem misji w poprzednim odcinku. Poprzedni odcinek był bardzo dobry, zabiliśmy aż dziesięciu ufoków, z tym, że Grzesiu Pyziak był ranny i trafił na dziewięć dni aż do szpitala, z tego co pamiętam. Teraz mamy misję, w której Rada nas prosi o interwencję. Jedziemy Żółtka uratować. Będzie z tego dwóch techników i sporo kasy. No i Żółtek. Tylko że mamy dosyć okrojony skład.
Doskonale.
Nie byłoby problemu w tej misji, jakbyśmy mieli troszkę więcej ludzi.
Czekamy na postępy waszych prac.
No jednak... U. Sami szturmowcy? Sami szturmowcy nam zostali, jeden grenadier. Czekajcie, Wiola na razie sobie pójdzie do tego. No nie mamy, bo, bo, bo i snajper, i nasz support jest w tym momencie w szpitalu. No ale musimy wziąć doświadczonych żołnierzy, nie ma nawet innego takiego. O, Smerfetka awansowała, super. To Smerfetce zmienimy ksywę na Smerfetka. Smerfetka. Dobra, Smerfetka już ma swoją ksywkę. Mm. Z jednego e, assaulta musimy zrobić e, naszego takiego żołnierza wsparcia, więc zmienimy na karabin e, szturmowy i jedną apteczkę weźmiemy. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy w tej misji. Hmm. Kurde, będzie ciężko. Tylko czterech żołnierzy mamy, a misja nie należy do najłatwiejszych. Ale może da się, może damy radę. Szkoda, że nie zdążyliśmy zbudować tej e, szkoły oficerskiej, bo e, byłoby nieźle, jakbyśmy mieli szkołę oficerską, bo byśmy od razu
I ląduję.
Miejscem kolejnej operacji są Chiny.
sobie dorzucili jednego żołnierza.
Aha, tu jeszcze musimy V I P-a asekurować w tej misji. To jest dodatkowy problem. Ale mam nadzieję, że damy jakoś radę.
Hm. To pewnie z wami mam się spotkać. Ktoś, kto obawia się odwetu, nie wszedłby tu w ten sposób. Hmm. Zabijanie ludzi jest podobne. Wkrótce połapią się, że zniknąłem. Szczególnie, że mam ze sobą to coś. Jeśli zabierzecie mnie ze sobą, jest wasze.
To nasz człowiek. Zdaje się, że ma ze sobą paczkę. Musimy doprowadzić go bezpiecznie do miejsca ewakuacji. Jego dawni pracodawcy, no i najeźdźcy, zapewne będą go szukać. Wyznaczono nowy cel.
Okej, no to postaramy się. No, zrobimy co w naszej mocy. Eee, podejdźmy tu, zobaczmy, czy kogoś zobaczymy. Na razie cisza. Kinia podejdzie tu. Eee, tu nam z tyłu na pewno będą próbowali zachodzić, ale na razie się nie, tym nie przejmujmy. Wielka pójdzie w tą stronę. Eee, Jadzia pójdzie w tutaj. Z Wioli chyba zrobiliśmy tego naszego
Nie wiem, skąd wziął to mój szef, ale przyjmował oferty od różnych kontaktów, niezależnie od ich intencji.
e, e, supporta zrobionego z Assaulta. <laughs> No i mam nadzieję, że uda nam się to jakoś przeżyć.
Wyznaczam strefę ogniową.
Uderzeniowy jeden. Zbliża się do was cała chmara ufoków. Uważajcie.
Dobra.
Ten obcy ma wygląd niezwykle zbliżony do ludzkiego. Być może jest czymś w rodzaju szpiega.
Jeden.
Zalecam złapanie go i przeprowadzenie badań.
Spoko. Z, z,
Zneutralizowany.
zabili go. Jest dobrze. Um, mamy na, na plecach jednego jeszcze yy, ufoka. I pasowałoby go załatwić. No strzelaj, Kinia. Aj, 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 aj. Tylko za trzy, tylko za trzy. Jadzia czterdzieści osiem, a z pistoletu pięćdziesiąt. No to spróbuj go z pistoletu załatwić. Aj, niestety, niestety, nie.
Cholera, wróg nadal stoi!
Niestety, niestety. Mm. Musimy się troszkę cofnąć yy, Wiolą.
O! Dlaczego go Wiola nie widzi? Przed chwileczką go widziała i nagle go znikło to. E, o kurde, to niedobrze. Aha, Kinga raz strzeliła, ale ja jej wziąłem e, tą umiejętność, że może strzelać dwa razy. Dobra, dobrze zrobiłem. Mm. Lub może rzucić granata. Ciekawe, czy stąd będziemy widzieli coś. Nie! Choroba jasna, ale się źle zaczyna. Ale się źle zaczyna. Dobra, na szczęście uporaliśmy się, choć zaczęło się naprawdę źle. Um.
Świeże pestki w magazynku! Broń w pogotowiu.
Sama robota wydawała się prosta. Dostarczenie sprzętu do określonego punktu przekazania.
No mamy pierwszego rannego w naszej ekipie, to mnie już martwi. Um. Bo będziemy musieli bardzo szybko... Mogliśmy sobie wziąć dwie apteczki na tę misję. Ale trzeba będzie bardzo szybko użyć apteczki. No dobra, ale miejmy nadzieję, że damy radę jakoś. Proponuję się skupić na jednym tym, na jednym... Na jednej stronie tej naszej mapy, żeby się nie rozdzielać na dwie strony.
Kiedy zobaczyłem to urządzenie, zacząłem obawiać się skutków naszego zaangażowania.
Ła, a to nie tym żołnierzem, znaczy nie tym, nie tą osobą chciałem iść. Myślałem, że to jest Wiolka. Dobra. Wiola podejdzie i uleczy tutaj nam e, ranną. E, to to jest ranny Madzia?
Do wesela się zagoi.
I nie mam apteczek w tym momencie. Gramy bez apteczek. Dobra, to Kinga będzie podejdzie tutaj, żeby do osłony.
Wypatruję wroga.
Nie, to tutaj włączymy sobie Overwatch, a tutaj sobie przeładujemy.
Przeczesuję teren.
I schowamy naszego V I P a. W tej, w tej kolejce będziemy mieli pierwszego Crusalida. Na szczęście tylko jednego. I to, i to jest dobre.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
A, tu miałem przeładować chyba. Dobra, na razie nikogo nie widzimy. Biegniemy trochę do przodu. Jest spokój.
W życiu przekroczyłem wiele granic, ale teraz wszyscy mamy wspólnego wroga.
Wypatruję wroga.
Dobra, tu mogę przeładować, a reszta niech się, niech odsłania, no niech nas osłania.
Świeże pestki w magazynku. Osłaniam resztę oddziału. Broń w pogotowiu.
Czekamy, co, co przyniesie na...
Uderzeniowy jeden. Zbliżają się do was siły wroga. Przygotujcie się.
Dobra, idzie kolejnych dwóch. Tu jest jeden, może go zabiję, bo jest blisko. I tu jest drugi.
Masz Muszę się lepiej złożyć.
Dobra, zgodnie z planem go zabili. Yy, no to dobij jeszcze tego. Jadziu, chyba że tu mam więcej amunicji. Ile masz? osiemdziesiąt dziewięć. No powinnaś dać radę.
Zgon.
Kolejnych dwóch z-, z-, załatwionych. To już mamy, jak dobrze liczę, czterech za nami. Yy, no dobra, poruszamy się troszkę do przodu. Przeładuj-, przeładujemy tu.
Broń gotowa.
Kinga troszkę podejdzie do przodu.
Widzę wroga.
Oj, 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 to niedobrze. Dalej go widzi. Okej, okej. Mm. Wiolka się ruszyła. To, nie, to też jest nie, nie jest dobry yy, znak. Nie mogę użyć rakiety. No traf. Traf Kinia na tych dwudziestu dziewięciu procentach. No niestety.
Następnym razem cię dorwę.
Niestety, nie trafiłaś. Tu musimy, tu musimy przeładować.
Dobra, ciśniemy.
A V I P nie, niech się zbliży do Kini i się schowa. Mam nadzieję, że ten satoid nam nic nie zrobi. Dobra, zbliżył się. Będzie strzelał pewnie.
Chyba się wkurzyli.
Dobra, nie trafił. Nie trafił. Nieźle, nieźle. Nie trafił, więc yy, mogę Wiolą się zbliżyć i zrewanżować mu się. czterdzieści procent tylko, no to nie za dużo. O kurde.
No nie!
No nie. <laughs> Yy, teraz tak. Zbliżmy się może tutaj. I powiedzcie mi, że dorzucisz tego granata do niego. Dobra. Tylko czy ja muszę tego granata jeszcze użyć? Weźmy moją ekipę, zbliżmy troszeczkę. Ile to jest tą strzelbą? dwadzieścia dziewięć procent to jest bardzo mało. Myślę, że zrobimy coś takiego. Rzucimy tego granata jednego, pierwszego, którego wykorzystamy w tej misji.
Żryj!
Zniszczyliśmy sobie tym samym osłony. To akurat nie było dobre w tym moim zagraniu.
Prujemy!
Kinga sobie przeładuje, Madzia sobie będzie się rozglądała, a V I P idzie dalej.
Przetestuję teren.
Mam nadzieję, że go nas tutaj od tyłu nie zajdą.
Uwaga, dowódco. Mamy przerywany kontakt.
Dobra, idzie Krusalit.
To coś innego niż reszta.
Dobra, jest... Yy... Łaj.
Pudło!
Jakim cudem on spadł na mojego tego? Na mojego V I P-a? Mm. To niedobrze. Zabijemy go, tylko że nam V I P będzie teraz... V I P jest zatruty. I, i mam nadzieję, że przeżyje. <laughs> sześćdziesiąt jeden. A tu siedemdziesiąt cztery. No to próbujemy go. Szkoda, że nie mam apteczki, żeby tego naszego V I P-a... Ee,
Cel zlikwidowany.
żeby naszego V I P-a troszeczkę... Tu jest nasz V I P. Musimy się, musimy teraz się spieszyć, żeby w tych trzech turach go tam dotransportować.
Czy w czterech turach. Dobra. Kinga podbiegnie.
To jest broń w pogotowiu.
Będzie się rozglądać. Hmm. Tu bym podbiegł, ale boję się, że tutaj coś zobaczę. Ehm, może wróćmy się i stańmy tu. Ten Crusalit i tak będzie musiał do nas podbiegać, więc yy, o tyle jest dobrze.
Przeczesuję teren.
To koniec nadziei na znalezienie jakiegoś wyraźnego wzorca zachowań obcych ras.
O Jezus, nie trafiła.
Ten okaz w niczym nie przypomina innych.
Ale Kinia, Kinia trafi.
Chyba mają wszystkiego po trochu.
Krytykiem. Aj, tylko czy. Mam nadzieję, że nie dojdzie do, do Kini, żeby ją... No nie, na szczęście nie doszedł. Nie, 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 nie. No, jest blisko Kini, jest bardzo blisko. Pasowałoby, żeby Madzia, nie może nie Madzia, bo Madzia ma ostatni strzał, ale Jadwiga, żeby zabi... O, jeszcze, jeszcze raz, czekajcie, zobaczmy, czy tam Jadwiga będzie, jest w stanie dobiec.
Ruchy!
Jadwiga podbiegnie i tutaj nam e, Kingę uratuje. Zabij go.
Trup nieboszczyk.
Jest dobrze. Podbiegnijmy wiolką tu. Zobaczmy, czy tam jeszcze coś jest. Nie, na razie jest spokój. Mamy dwie tury, żeby nasz V I P się znalazł w bezpiecznym miejscu. Tu na razie nic nie widzimy, jest dobrze. Eee, troszkę się naszemu V I P-owi teraz zmniejszył e, zakres biegu przez to, że jest e, zatruty. Ale może w następnej turze już dobiegnie do tego e, Sky Rangera. Dobra, zbliżmy się do reszty ekipy. Aha, miałem przeładować. No trudno, zapomniałem.
Rozkaz, wypatruję wrogów. Przeczesuję teren.
Mam jeszcze granaty, więc jakby coś to możemy go...
Zachowajcie czujność, uderzeniowy jeden. Zbliżają się do was siły wroga.
Oj, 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 to, to jest bardzo blisko. I tam spadł, okej.
Pa, pa.
Kurde.
Chyba się pożygam.
Kinia zatruta. Mm. Czy Kinia może tutaj tą rakietą strzelić? Może. To dobrze.
Bo dzięki temu mamy chyba tutaj wyczyszczone i tam już nikogo nie powinno być. Czyli nasz V I P powinien być ewakuowany. Dla pewności jeszcze podbiegniemy tutaj wiolką, ale tam nic nie widzi. Więc V I P powinien się... Oj, nie dobiegnie. Ile ma tych? Dwie jednostki. No to w następnej turze będzie w Skyrangerze. Mm. Jadwiga sobie przeładuje.
O tak.
Wiola przeładuje i Madzia też przeładuje.
Mogę sypać dalej! Mogę siać!
I miejmy nadzieję, że nic nam teraz nie wyskoczy w tej turze. I w następnej sobie go ewakuujemy. Nie! Nie!
Nie! Nie! Nie!
Czemu?
Proszę, nie!
Czemu oni spanikowali?
Cholera, straciliście V I P a. Wynoście się stamtąd, uderzeniowy jeden. To koniec misji.
Czemu oni spanikowali? Misja już była zakończona. Jejku, nie rozumiem tej gry czasami. Mieliśmy już skończoną misję. W następnej turze tylko V I P miał sobie wejść do Skyrangera i miało być e, posprzątane. Nie wiem czemu, nie wiem co się stało. Nie mam zielonego pojęcia co się stało. No to chyba nie będziemy mieli żółtka w tym e, sezonie. Masakra. Jakiś błąd gry kolejny. Yy, zrobiliśmy wszystko tak, jak powinniśmy zrobić. Yy, no V I P już był bezpieczny. I nie mam zielonego pojęcia, co się stało. Yy, dobra, yy, Jadzia będzie naszym defensywnym yy, assaultem.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Nie mam zielonego pojęcia, co się stało. Yy, wszystko szło zgodnie z planem. Ale jaja. Dobra, mamy
Szkoła oficerska uruchomiona.
mamy szkołę oficerską, to jest bardzo fajna wiadomość. Mm, szkoła oficerska. Chciałbym mieć to i może doświadczenia zabitych wrogów. Weźmy sobie to. Tutaj jest wszystko tanie teraz, bo mamy, jesteśmy w Azji. Kurde, nie mogę przeboleć tego z tej straty. Jak to się stało?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mm. Centrum kontroli, okej. No to przesuwajmy czas dalej. Zrobiona misja, już zakończona misja. I jakiś taki błąd. Jakaś panika. I ta panika nie wiadomo skąd. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Już mieliśmy wszystko ten zrobione. Broń laserowa, ale to dopiero jak złapiemy obcego. A zbadajmy te materiały obcych. I kupmy ten miotacz łukowy, chociaż jedna osoba, żeby go miała. Dobra. Jesteśmy gotowi. Co za nam przyniesie los? Następny. Ale bym zrobił, ale bym zrobił. Przecież mamy, mamy do Rosji wystrzelić tą satelitę.
Możliwości łącz satelitarnych całkowicie wykorzystane.
Mało brakowało, abyśmy stracili Rosję w pierwszym miesiącu.
Niezbędne dodatkowe łącze. Połączenie przychodzące.
No. Kilka sekund dłużej. No powinniśmy A mieć, mimo tego, że nie, nie, nie zrobiliśmy.
Dowódco, jak na razie jesteśmy pod wielkim wrażeniem projektu X COM.
Tylko
Wasze niedawne osiągnięcia przerosły nasze najśmielsze oczekiwania, a Rada nieczęsto udziela takich pochwał. Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
strasznie tylko szkoda tego żółtka, że go, już go mieliśmy. Już, już przecież miał być u nas w drużynie. I niestety, niestety gra nam zrobiła psikusa. I nie mamy żółtka.
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy. Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
Dobra.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane. Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
Pasowałoby nam trochę kasy. Widzicie, jakbym tam, tamtą misję zrobił, to bym miał teraz kasę i na satelity, i na ee, przekaźnik.
Nie udało mi się zapoznać z wieloma egzemplarzami ich technologii, ale wiem, że gdyby obcy zamierzali podbić Ziemię, raczej nie zdołalibyśmy ich powstrzymać. Podejrzewam, że oni planują.
Przez taki błąd gry straciliśmy szansę na szybki rozwój.
Wykryto kontakt.
O kurde, lądowanie. Na szczęście mały zwiadowca, ale lądowanie to zawsze jest y, zła wiadomość. Y, Ale to już w następnym odcinku. Dzięki za ten odcinek. Dziwny, dziwny, bo bardzo dziwny. Gra znowu mnie zaskoczyła. Y, Do zobaczenia w następnym odcinku.